Witam wszystkich youtuberów. Dzisiaj podzielę się z Wami opinią telefonu Microsoft Lumia sześćset czterdzieści. Zwykła podstawowa wersja z L T E bez Dual SIM ani żaden model X L. Użytkowałem go przez około trzy miesiące i myślę, że mogę powiedzieć na, na temat tego telefonu trochę więcej, aniżeli inni recenzenci, którzy po prostu wyrazili swoją opinię po, powiedzmy, tygodniu użytkowania go. Nie będę omawiał tu żadnych parametrów, w jakich jest zrobiony ten telefon. Zamieszczę po prostu trochę danych poniżej tego filmu. A ja Wam chcę powiedzieć trochę na temat plusów i minusów tego telefonu, które dostrzegłem sam w czasie jego użytkowania. Zacznijmy może od minusów. Największym minusem tego telefonu jest brak aplikacji na ten oto system, system Windows osiem. Zobaczymy, jak to będzie po upgrade'zie do systemu Windows dziesięć. Między innymi brakuje aplikacji Gmail, mi brakuje aplikacji typu Done Deal, aczkolwiek jak wiemy, większość stron w dzisiejszych czasach jest również wykonana pod mobilne telefony, także jakoś daje się to obejść. Myślę, że z czasem może pojawi się ich trochę więcej. Drugim naprawdę dosyć sporym minusem tego telefonu jest głośnik. Głośnik z tyłu obudowy, który jest umiejscowiony tutaj. Problem jest taki, że gdy trzymamy telefon tak, nieważne jaką ustawimy sobie głośność, naprawdę ciężko, ciężko będzie usłyszeć przychodzące połączenie, alarm. Yy, następnym minusem, który ja uważam w tym telefonie, to jest przednia kamerka. Jest naprawdę słaba. Telefon nie nadaje się do w dzisiejszych czasach modnych selfie. Yy, kolejnym minusem tego telefonu jest brak słuchawek w zestawie. Ja kupiłem ten telefon nowy, cena sto pięćdziesiąt euro. Myślę, że za ten telefon jest naprawdę ok. W pudełku jest tylko ładowarka, która naprawdę potrzebuje dosyć, dosyć sporo czasu, aby ten telefon naładować w stu procentach. No i nie ma również kabla U S B w zestawie. To też jest trochę dziwne. Minusów to na dzień dzisiejszy zauważyłem chyba tyle. Może jeszcze można byłoby się przyczepić lekko do przeglądarki, bo w momencie, gdy otwieram jakieś strony, zdarza się to, może nie często, ale potrafi się zdarzyć tak, że wywala stronę. Wejdźmy na przykład tu.
Ciężko będzie trafić, żeby akurat mi wywaliło, ale, no ale zdarza się po prostu, że strony wywala. Yy, załadujmy tu kilka stron, zobaczycie, jak to chodzi płynnie. Bo naprawdę jeśli chodzi o płynność systemu, to nie ma co narzekać. Myślę, że nikt nie będzie narzekał na płynność systemu w telefonie za sześćset złotych, pięćset pięćdziesiąt może. E, dobra, zacznijmy od plusów. Tylny aparat. Myślę, że tylny aparat jest naprawdę spoko. Ja nie mam żadnych zastrzeżeń, biorąc pod uwagę cały czas cenę tego telefonu. Zdjęcie komputera w domu. Myślę, że jeśli chodzi o wyrazistość i ostrość, jest na najwyższym poziomie. No ale to tyle, jeśli chodzi o aparat. Jest jeszcze jedna fajna rzecz. W momencie, gdy robimy zdjęcie, zdjęcie oczywiście się zapisuje, ale gdy je chcemy podglądnąć, to jest w takim fajnym zrobionym ruchu jakby. O, tak, tu Wam pokażę. Jeszcze raz. Zobaczcie, wejdę w ostatnie zdjęcie. Zobaczcie, że to zdjęcie przez parę pierwszych sekund się jeszcze rusza jakby. O, i teraz mamy normalnie zdjęcie. Aha, w tą stronę. O. Czy nawet tak tu. Bardzo fajny efekt. Nie spotkałem się z tym nigdy wcześniej. No i dobra. To jest aparat. Ekran. Ekran, tak jak wspominałem, H D. Panel I P S pokryty Gorilla Glass trójką. Wystarczająco. Nie mam żadnych zastrzeżeń. Kolory są naprawdę super. Wspomnę tutaj, że ja na ten telefon przesiadłem się z iPhone'a sześć, co naprawdę powinienem dostać niezłego kopa, nie? Kupiłem ten telefon, bo się nie muszę obawiać, czy mi się rozbije ekran, czy nie, czy się potłucze, bo powiedzmy sobie szczerze, ekran do iPhone'a sześć kosztuje tyle, co ten telefon mnie kosztował, nowy w sklepie, dlatego trochę mniej stresu teraz mam i jestem w stanie zrobić tyle samo, co robiłem na iPhone'ie sześć. Dobra, bateria. Bateria, miłe zaskoczenie. Miałem mnóstwo telefonów na iPhone sześć, iPhone pięć, pięć S. Nigdzie nie trzymała bateria na tyle dobrze, jak trzyma w tym telefonie, a jest w stanie wytrzymać nawet do pięciu dni, pod warunkiem, że wyłączymy jedną sobie tutaj opcję. Jak wejdziemy w ustawienia, zjedziemy na sam dół, bodajże to było. Jak zjedziemy na sam dół, jest tu coś, co się nazywa w dodatkach, nazywa się to ekran podglądu. Wchodzimy w ekran podglądu i miejmy pewność, że mamy tu wszystko wyłączone. Pierdoły, które po prostu jakiś zegarek się wybudza, Gdzie jest to bezużyteczne, a naprawdę bateria dwa razy mniej trzymała. Ja ładuję teraz telefon co cztery dni, używając go średnio. Mało gram, aczkolwiek używam internet, rozmawiam, es em esuję, cztery dni wytrzymuję. Myślę, że na dzisiejsze czasy jest naprawdę to dobry wynik. Plus telefon posiada wejście kart microSD. Nie wiem do ilu. Ja używałem trzydziestkę dwójkę, nie miałem żadnych problemów. Także myślę, że trzydzieści dwa giga na dzień dzisiejszy wystarczy każdemu. Wbudowane ma osiem giga, ale po zajęciu systemu jakiejś tam aplikacji zostaje bodajże chyba około trzech tylko. Wykonanie telefonu, nie wiem czy wspominałem, nie pamiętam. Najwyższy poziom. Normalnie kuloodporny. Spadł mi z dwóch, trzech metrów na beton, żadnych problemów. iPhony czwórki, piątki wymieniałem nieraz ekrany. Tutaj dosyć głęboka rysa na ekranie, nic poza tym. Wykonanie szóstka z plusem. System bez żadnych zacięć, zająknięć, żadnych lagów, nic. W ciągu trzech miesięcy udało mi się zwiesić ten telefon tylko raz. Ja robię na telefonie dosyć sporo maile, zdjęcia, trochę się grafiką pobawię, mimo że jest to telefon za sześćset złotych, daję radę. Obsługa L T E. Tu nie ma gdzie jestem teraz, bo jestem na zadupiu i średnio tu łapię mi to cztery G. Zasięg. iPhone, Samsung Galaxy S cztery miejscami nie miałem tu zasięgu. Ten telefon ma cały czas zasięg. Nie wiem, czy ma lepszą antenę, czy zasięg jest cały czas. Klapkę możemy sobie bezpośrednio zmienić. Tak to wygląda. Klapka kosztuje trzydzieści czterdzieści złotych. Dostępne są czarne, pomarańczowe, bodajże zielone. Nie. Bateria, slot na karty S D. Jest ok. Karta SIM. Naprawdę gruby plastik. Na plus obudowa pokrywa rogi, boki, czyli w momencie, gdzie spadnie na róg, nie martwimy się, że ramka nie do wymienienia, jak w większości telefonów, albo jest to po prostu nieopłacalne. Kupujemy panel za cztery dyszki, bach, telefon jak nowy. Myślę, że to będzie na tyle, co chciałbym powiedzieć. Nie wiem, czy kupicie coś lepszego z ładniejszym wyświetlaczem za te pieniążki. Ja od siebie ten telefon polecam. Jest to mój pierwszy telefon z systemem Windows i wcale nie mam ochoty wracać do Androida ani iOS-a. Dla mnie telefon zasługuje na piątkę z plusem. Pozdrawiam i dzięki, do usłyszenia.